Witam Państwa, Mirosław Skowron, Polskie Radio dwadzieścia cztery. Gościem Polskiego Radia jest minister rolnictwa Grzegorz Puda, Prawo i Sprawiedliwość. Witam Pana.
Witam pana, witam państwa serdecznie.
Panie ministrze, w tym tygodniu no, wiele dyskusji politycznych zdominuje szczyt Unii Europejskiej. Z oczywistych powodów rozważane są różne scenariusze, rozważane jest weto, rozważane jest to, że no, pogadamy, zobaczymy. Niektórzy uważają, że weta nie powinno być. Ciekaw jestem, jakie jest pańskie zdanie, bo słyszymy, że są trzy różne zdania wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości, wewnątrz Zjednoczonej Prawicy i ku któremu pan się skłania.
Przede, przede wszystkim trzeba powiedzieć, że niezależnie od tego, co się stanie, nasze ministerstwo w naszym resorcie przygotowujemy wszystko tak, aby jednak nowa perspektywa przyniosła rolnikom wiele korzyści, o to, żeby mali i średni rolnicy mogli z tej perspektywy skorzystać. I teraz niezależnie od tego, jakie będą mm, najbliższe dni, to przecież my musimy jako odpowiedzialny resort, odpowiedzialny ministrowie działać na rzecz rolników tak, aby udało się przygotować w jak największym stopniu. Jesteśmy gotowi na różne oczywiście scenariusze, natomiast na dzień dzisiejszy mm, przygotowujemy się tak, jakby mm, te środki finansowe, o których mówimy, jakby e, ta cała sytuacja e, prowadziła w kierunku, o którym wszyscy chcemy. To znaczy ja uważam osobiście, że e, w końcu do jakiegoś kompromisu dojdzie.
Właśnie, panie ministrze, bo na pewno ministerstwo rozważa różne scenariusze i różne możliwości. Jaki jest scenariusz, bo tego wiele osób się obawia, patrzących na to trochę z dystansem, nie wchodzących w szczegóły, ewentualnego weta i na ile zagrożone by były i na jak długo środki dla polskiego rolnictwa, gdyby to weto miało oznaczać na przykład działanie w ramach prowizorium budżetowego unijnego, na przykład przez kilka miesięcy.
No tak naprawdę teraz trochę mówimy o takim e, obszarze, o którym niewiele wiemy, tak? Bo niewiele, niewiele wiemy, jak miałoby się to odbywać, nie wiemy, na jakich warunkach e, miałoby to być bezpośrednio procedowane. E, Dlatego no mówię, no, w związku właśnie z, z tymi powodami najlepiej jest robić to, co się potrafi i to, co człowiek powinien robić na tym stanowisku, czyli przygotowywać się do tego, jakby ta sytuacja miała być w tej pierwotnej wersji. Oczywiście, gdyby się coś miało zmienić, gdybyśmy mieli problemy, no to będziemy musieli te kierunki trochę zniwelować, ale tutaj jestem dobrej myśli. No, na dzień dzisiejszy jestem w kontakcie z panem komisarzem również Wojciechowskim. Myślimy nad tym, w jakim kierunku będziemy podążać. Tutaj ze strony pana komisarza Wojciechowskiego Polska, jak inne kraje europejskie, ma duże wsparcie. W związku z tym muszę powiedzieć, że ta współpraca między resortem rolnictwa a mm, Komisją Europejską wygląda bardzo dobrze. A co będzie, no zobaczymy.
Właśnie, komisarzem do spraw rolnictwa Unii Europejskiej jest obecnie Janusz Wojciechowski, były polityk Prawa i Sprawiedliwości. Czy tak w takich rozmowach, oczywiście nie wszystko może pan zdradzić, ale no, dają znać, że to jest jak zwykle takie potrząsanie szabelką ze strony Unii Europejskiej, a później i tak wszystko jest dogadane i, i wszyscy zapominają o tych groźbach z obu stron?
No, z pewnością mogę powiedzieć, że zawsze każdy e, kraj i każde państwo chce mieć jak najlepsze warunki. W związku z tym ja tutaj teraz nie mówię, broń Boże, o tych rozmowach z panem komisarzem, ale to jest doskonale wiadome, że wchodząc do Unii Europejskiej każde państwo chciało zachować swoją suwerenność, również i Polska. W związku z tym my stoimy na straży swojej suwerenności. Chcemy, aby te warunki były jak najlepsze, a Unia Europejska no, próbuje robić wszystko, aby reprezentować interes również innych krajów. No wiadomo, że duże dwa państwa, jakimi są Niemcy i Francja, prężą muskuły, no jednak są bądź co bądź e, tymi państwami, które przewodniczą, zresztą przewodnictwo ma teraz w tej chwili w Komisji Rolnictwa, w Radzie Rolnictwa ma e, pani Klöckner, która jest ministrem rolnictwa niemieckiego. W związku z tym to wszystko zbiega się właśnie w takich okolicznościach, jak pan redaktor mówi, czyli w momencie, w którym każdy trochę tą kołderkę w swoją stronę chce naciągnąć. Ale mówię tutaj spokojnie, nic jeszcze się nie wydarzyło, a my jesteśmy dobrej myśli.
Panie ministrze, jak to zwykle z opozycją bywa, rzuciła się na pana. Według opozycji, no to jest prawo opozycji twierdzić, że każdy minister się do niczego nie nadaje i oni rządzili lepiej, ale jest tu zarzuty, są ze strony posłów P S L u, no, od takich ogólnych, że nie reaguje pan na problemy rolników, do konkretnych dotyczących zazwyczaj w ostatnim tygodniu, w ostatnich dwóch tygodniach producentów trzody chlewnej. Podkreśla się, że do Polski wjeżdżają samochody ciężarowe z trzodą niewiadomego pochodzenia i nie ma reakcji, że ceny skupu trzody chlewnej są na żenującym poziomie, że rolnicy muszą dopłacać. No i pytanie, jak ministerstwo reaguje, jak pan reaguje na to?
To oczywiście nieprawda, znaczy opozycja ma swoje pra- prawa, ale nieprawdą jest to, co pan redaktor przycytował i wielu posłów i polityków opozycji podnosi ten argument, jeżeli chodzi o tą trzodę chlewną, o której mówimy, o tej wjazdy trzody chlewnej, jesteśmy w stałym kontakcie z naszymi służbami i prawdą jest to, że podczas takiego zatrzymania pod, w ramach jednej z akcji rolników zatrzymano dwa transporty trzody chlewnej. Wiadomo, że te transporty zostały zatrzymane również przez Agrounię. Po naszej kontroli, po kontroli dokumentów okazało się, że to są transporty, które wjeżdżają do Polski zgodnie z przepisami prawa unijnego. To trzeba powiedzieć jasno, że my cały czas monitorujemy tą sytuację i nie jest to tak, jak wielu polityków chce nam wmówić. Otóż mamy wspólny rynek rolny w ramach krajów Unii Europejskiej i tak samo jak transporty z trzodą chlewną do Polski wjeżdżają, tak samo również te transporty z Polski wyjeżdżają. To jest naturalna kolej rzeczy i w związku z tym proszę pamiętać o tym, że tutaj padły pomysły wśród rolników o tym, aby publikować listy tych firm, które zajmują się produkcją trzody chlewnej, korzystając z tej zagranicznej wieprzowiny, czy na przykład aby zrobić takie e, dla nich obostrzenia. No prawda jest taka, że my również jesteśmy eksporterem, już nie mówię tylko o trzodzie chlewnej, ale przede wszystkim o owocach, o warzywach, e, o drobiu. W związku z tym proszę wyobrazić sobie, co by było, gdyby inne kraje takie obostrzenia wprowadziły ze względu na Polskę. A jeżeli chodzi o samą pomoc, no to przecież doskonale Państwo wiecie, że w ramach pomocy dla rolników, szczególnie dotkniętych kryzysem COVID dziewiętnaście, rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego przygotował takie wsparcie finansowe, które obejmowało poszczególne sektory produkcji rolnej. E, tutaj można powiedzieć o bydle mięsnym, bydle mlecznym, e, owcach, kozach, indykach rzeźnych, gęsi, kurczakach, e, jajach wylęgowych do produkcji brojlerów, czy kwiatach ciętych, co było można usłyszeć ostatnio. No i wsparcie właśnie dla tej trzody chlewnej. Wcześniej było to wsparcie tylko i wyłącznie w cyklu zamkniętym. Teraz ogłosiliśmy w ubiegły piątek wsparcie również dla tych producentów trzody chlewnej, którzy, którzy produkują w cyklu otwartym. No, naszym zdaniem było to dosyć niesprawiedliwie, że polscy rolnicy, którzy mm, hodowali świnie w cyklu zamkniętym, to wsparcie wcześniej otrzymali. Teraz sytuacja jest na tyle trudna, że również tym wszystkim, którzy hodują świnie w cyklu o, otwartym, takie wsparcie się naszym zdaniem należy.
Właśnie dlaczego doszło do tej nierówności, bo to było podnoszone, że, że, że to jest nierówne traktowanie i że powinno to wsparcie być od początku takie samo.
No tak, no w odniesieniu do tej hodowli świń uznano, że w przypadku gospodarstw takich prowadzących produkcję przede wszystkim w cyklu zamkniętym istniało większe ryzyko trwałego wycofania się z produkcji, a w konsekwencji jak gdyby to rodzi poważne skutki dla zachowania krajowej produkcji świń. Proszę pamiętać o tym, że kiedy podejmowano te decyzje, nikt tak naprawdę nie wiedział, jak długo ten e, okres kowida będzie w Polsce funkcjonował. W związku z tym na mm, wiosnę robiono wtedy wszystko to, co było możliwe i to, na co były środki finansowe w tym okresie początku roku. Później, po przeanalizowaniu wielu czynników, w tym również przede wszystkim opinii płynących od producentów, uznaliśmy tę decyzję jako taką niesprawiedliwą wobec tych gospodarstw, które prowadzą produkcję w cyklu otwartym. I tutaj zostało podpisane w tej sprawie rozporządzenie, zostało podpisane przez pana premiera Morawieckiego i to umożliwia pomoc również tym gospodarstwom w cyklu otwartym.
Panie ministrze, pojawiły się też takie pytania o to, co dalej z tak zwaną ustawą futerkową. Mówię tak zwaną, bo wiadomo, że tam nie tylko o to chodziło, chodziło także o ubój rytualny i tak dalej, i tak dalej. Czy ten temat już zszedł z agendy politycznej, ta sprawa już nie wróci, wróci? Jak to rozpatrywać? Bo było to coś, o co była olbrzymia awantura, także skierowana w pańskim kierunku, także ze strony rolników. Tymczasem teraz wydaje się, że temat przestał istnieć, pomimo że było wokół niego tak głośno.
Rzeczywiście temat tak zwanej piątki dla zwierząt był tematem, który wywierał różne opinie w różnych obszarach, ponieważ wiadomo, że to był jedna, to była jedno, jeden z projektów ustaw, który udało się w Sejmie przegłosować poprzek różnym podziałom politycznym. To wydaje się być akurat dobrym sygnałem do tego, żeby pokazać również wszystkim tym, którzy zajmują się na co dzień innymi sprawami, że rząd polski w ramach ważnych spraw potrafi się w parlamencie nawet połączyć i pomimo różnych podziałów głosować jednym głosem. Jeżeli chodzi o dalsze plany, to zobaczymy. No, tak naprawdę doskonale wszyscy wiedzą, że projekt był projektem poselskim. W tej chwili poseł wnioskodawca, czyli Grzegorz Puda, został ministrem rolnictwa. W związku z tym być może musimy się zastanowić nad jego innym procedowaniem. Być może lepiej będzie, aby on był ustalany czy projektowany w ramach prac rządowych. No to wszystko się jeszcze okaże. Warto jeszcze pamiętać o tym, że gdyby to było, gdyby to miało być w, w ramach prac rządowych, to, to właściwie wszystko w tym kierunku mogłoby zmierzać. To byłoby to opiniowane, szeroko konsultowane i to jak gdyby byłoby jednym z elementów, o którym wszyscy jednym głosem mówili, jeżeli chodzi o opozycję, że jednak dobra ustawa, ale dobrze byłoby ją skonsultować z wieloma jeszcze innymi organizacjami. No i jeżeli będzie taka decyzja, oczywiście kierownictwa, to w tym kierunku będziemy również mogli zmierzać. Także albo to pozostanie w tej formie pierwotnej, albo co możliwe również będziemy procedować to jako projekt rządowy.
I panie ministrze, na koniec pytanie, bo w, mówi się o tym, że były minister rolnictwa pan Ardanowski nie odejdzie jednak z Prawa i Sprawiedliwości. Widziałby go, pan go chętnie już dosłownie jednym zdaniem z powrotem w Ministerstwie Rolnictwa, czy stosunki między panami są powiedzmy napięte właśnie w związku z piątką dla zwierząt?
Nie, właściwie nasze stosunki nie są napięte. Ja bardzo się cieszę, że pan minister Ardanowski zostaje w klubie Prawa i Sprawiedliwości. Kiedy e, przekazywaliśmy sobie ministerstwo, to znaczy kiedy pan minister przekazywał ministerstwo, mieliśmy taką godzinną rozmowę, dosyć szczerą. Pan minister przekazywał mi te elementy, które jego zdaniem są najważniejsze do realizacji. To takie informacje normalne, które powinny być przy normalnym przekazaniu resortu.
Hmm.
Ja się mogę tylko powiedzieć, że bardzo się cieszę. Najważniejsza jest jedność prawicy i to, że przez chwilę pan grupa posłów, bo przecież to nie był tylko pan minister Ardanowski, ale grupa posłów miała inne zdanie, nie stanowi wcale pewnego rodzaju, mm, ciężko to nazwać obowiązku, ale powiedzmy takiego statutu, statusu rzeczy, który powodowałby jakieś wewnętrzne pęknięcia. Udało się to wytłumaczyć, udało się to wszystkim wytłumaczyć.
Dziękuję.
W związku z tym najważniejsza jest jedność prawicy i to, że jesteśmy dalej silną formacją, największą formacją po prawej stronie i liderem.
Dziękuję. Dziękuję panu, dziękuję państwu. Gościem Polskiego Radia dwadzieścia cztery był Grzegorz Puda, minister rolnictwa.
Dziękuję serdecznie panu, dziękuję państwu.